Moje dietetyczne śniadanie. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego, godzina piąta trzydzieści rano. Za dziesięć minut mam taksówkę. Jadę na lotnisko i jadę po malucha. Kierowca przyjechał wcześniej, dobrze. Jeszcze kierowca prosił, żebym mu pomógł zatankować, bo nie zna francuskiego. Więc dzisiaj strajkują nie tyle co transport publiczny, tylko e, ci odpowiedzialni za serwisowanie e, autobusów i metra, więc metro i autobus chodzi od szóstej do dziewiątej, później od trzeciej do szóstej wieczorem. No ja na lotnisku muszę być w pół do siódmej, więc to nie działa. I też nasi kierowcy, k-, trakerzy, e, blokują ruch, ale tylko na wjeździe do, do miast, czyli przy dużych mostach, przeciwko kierowcom, którzy działa, są na działalności albo są nielegalnie. Pracują. No dzieje się dzisiaj. Ja tylko mam nadzieję zdążyć na samolot i trochę się obawiam dzisiaj rozmowy z celnikami, ale chyba będzie dobrze. Właśnie nie wiem, czy mam się dla nich zaprezentować jako Polak czy Kanadyjczyk. No nic, pożyjemy, zobaczymy. To jest mój samolot. Air Canada Rouge, Airbusik. Wiem, bo już dostałem numer gate'u na telefon. A cztery, czyli czwóreczka. No i spoko. Rzadko kiedy lecę rano. Ale za miesiąc też będę o tej porze na lotnisku, bo lecę do Panamy, jak już może wiecie. Właśnie tu, Copa Airlines. Tu będę. Znaczy, ja tylko z podręcznym polecę, ale jeszcze zastanawiam się, czy wziąć rower, czy nie. No, ale Copa Airlines codziennie ma lot z Montrealu do Panama City. Obawiałem się, że nie przejdzie rejestracja i te części, które wziąłem, ale nawet nie sprawdzali mojego plecaka. Teraz mam jakąś godzinkę do odlotu. Za pół godzinki zaczną ładować samolot. Więc wszystko idzie na razie według planu. Lot tylko trwa półtorej godzinki. No i tracę godzinę, bo na wschodzie Kanady jest godzina do przodu. Czyli tu jest siódma, tam jest ósma. Więc idę jeszcze sobie wziąć croissanta i kawę do Tima, ale jest kolejka, że he, he, he. Jestem ciekawy, jakie są ceny. Nie, podziękuję. Kolejka jest taka, żebym musiał chyba stać czterdzieści minut, więc podziękuję. Miejsce mam prawie że na samym końcu samolotu, w przedostatnim rzędzie. I mam dwa okna. Mogłem siedzieć bliżej, ale tylko były miejsca w środku, więc nie mam żadnego bagażu, więc mogę poczekać, jak wszyscy wyjdą. Samolot jest na czas. Odlatujemy za dwadzieścia minut. No i zaraz lecimy.
Starts once we go airborne, it's a quick one hour and ten minutes en route to uh, Halifax.
Tylko godzina dziesięć.
Very, very nice weather along the entire route of flight. Destination weather is also quite nice.
Więc jeszcze szybciej dolecę niż myślałem.
Thanks again for choosing, choosing us for your travel planning.
And I wish you all a very nice uh, flight with us this morning.
Pierwszy raz w życiu lecę na wschód Kanady. Na wschód zawsze leciałem do Europy, a tym razem do Halifaxu. Nawet trzy minuty, trzy minuty przed czasem cofają nas z gate'u. Będziemy startować z pasa, którego teraz widzimy. Jest, jedziemy równolegle i to jest pas dwa cztery prawy. I później jak wystartujemy, skręcimy najprawdopodobniej w lewo, co pozwoli nam zobaczyć centrum Montrealu. I wio. Mamy lekki boczny wiatr dzisiaj. Widać obok Emirata Copa Airlines. <laughs> Całe małe lotnisko w Montrealu. To jest jezioro Saint Louis, a tam dalej rzeka Świętego Wawrzyńca i widać ładnie, jak się zaczyna szlak morski. Na samym końcu jest oddzielony taką kawałkiem ziemi. Tam jest fajna ścieżka rowerowa. No i zaraz skręcimy w lewo, mam nadzieję.
Pour votre sécurité and the use of e-cigarettes, consuming your own alcohol, including items purchased at duty free, or any cannabis product on board is not permitted.
Montreal jest tam. Jest lekka mgła.
We are offering fast free Wi-Fi to our Aeroplan members, sponsored by Bell. If you're not already an Aeroplan member, Wi-Fi is available for purchase with your credit card. Complimentary in-flight entertainment, straight jack digital personal sharing device is
No widać centrum. Trochę za mgłą, ale widać. Ta druga wyspa to jest Île des Sœurs. Tam dalej jest Île Sainte-Hélène. A ta mała Wyspa to nawet nie wiem, jaka jest. O, widać miasto Saint John's. Byliśmy przy, przez jakiś czas nad Stanami, a dokładnie nad stanem Maine. Teraz znowu jesteśmy w Kanadzie i zaraz będziemy lądować. Za jakieś piętnaście dwadzieścia minut. I lądujemy. Bardzo miękkie lądowanie. To jest malutkie lotnisko. Teraz szybko do wyjścia i zamawiam taksówkę. Taksówki były tam. Ja myślałem, że Uber nie działa w Halifaxie, a działa. To dobrze. Nie będę się musiał martwić. Mój samochód to jakiś Elantra. Dałoby się jechać autobusem, ale trzeba by wziąć trzy autobusy i to zajęło półtorej godziny, a mi teraz zależy na czasie, nie? Także tak. A ten biały samochód to jest mój. Dobra. Więc dotarłem. Idę gadać z cenikami, zobaczymy, ile, ile czasu mi tu zejdzie. Jest jedenasta rano. Więc załatwione. Trochę to potrwało i był mały problem, bo w tym przypadku moje podwójne obywatelstwo jest problemem, bo ona się pyta, jaki jest twój status w Kanadzie. Ja mówię, no jestem Kanadyjczykiem, ale jestem też Polakiem. No to mówi, Kanadyjczyk nie może pro, pro, um, nie może jeździć samochodem zarejestrowanym za granicą. No i summa summarum mogłem go jakoś tymczasowo importować, ale ona się pyta, ok, gdzie dłużej mieszkasz, w Kanadzie czy w Polsce? No mówię, no w Kanadzie pracuję, no to w Polsce spędzam trzy, trzy miesiące w roku, a tutaj ten, no to musisz to importować, ten samochód. I w sumie nawet lepiej, bo zapłaciłem cło, tam cło, to wyszło, ona wzięła e, wartość tego samochodu, szukała gdzieś tam na, na, na internecie i mówi, machnęła ręką pięć tysięcy, ok, dolarów. No to zapłaciłem od tego tam cło cztery stówki. I teraz jakbym chciał, to mogę ten samochód zarejestrować w Quebecu, co de facto zrobi tak, że będę miał, e, że będę miał, e, jak będę chciał ubezpieczyć, niższe ubezpie- tańsze ubezpieczenie, tylko że będę musiał się jechać na blachach quebeckich, nie? Zawsze mogę polską zrobić z przodu, ale powiedziała mi, że jak nie chcę, to nie muszę rejestrować. To jest, to jest e, ode mnie to zależy. I mówi, że jak będę go wysyłał do Polski, nawet już nie muszę nic zwrócić, bo to będzie jako kanadyjskie dobro, nie? Znaczy jako kanadyjska ta. Kurde, jaka ta taksówka. O, już jedzie, dobra. Co to za samochód? Myślałem, że ten sam. Teslą pojadę, okej. Więc tak, jest, jest Tesla.
No jestem w dobrym miejscu, ale niestety mają przerwę na lunch, czterdzieści pięć minut. No to żem trafił. No i dobrze, muszę tylko mieć tą kamizelkę. Przyjadą po mnie. No moje auto gdzieś tam stoi. Gdzieś tam auto moje musi stać. Więc trochę lipa, że... Znaczy lipa, no. Mogę, może je zarejestruję faktycznie w Quebecu na ten krótki pobyt. Tylko będę musiał mieć rejestrację Quebecu i później będzie z tego pamiątka do Polski. A przecież z przodu rejestrację mogę zawsze trzymać, nie? Polską. A w Polsce przecież auta nie wyrejestrowałem. Ono wróci do Polski. Także tak to wygląda. Kurde, lunch mają, no. No mają, no. Pracownicy też muszą jeść, nie? Może dojść do tego, tego maluszka gdzieś tu. Dobra, i tak wyszło nie tak źle. Cztery stówy podatku. Jak będę chciał zarejestrować w Quebecu, to następne cztery stówy zapłacę i tyle. Ale mówię, no to będę musiał przeżyć, co się bardziej opłaca. Bo ubezpieczenie na takie samochody właśnie zarejestrowane w Europie jest dość drogie. A jak będzie ubezpieczenie tańsze w Quebecu i na miesiąc, to kurde. Bo to chodzi tylko o ten, o... Chodzi o... Yy, o cenie. Chyba są ustawione kampery na powrót. Gdzie ta moja... Gdzie ten mój kaszlak? Jak wszystko będzie z maluchem ok i dojadę na strzała tam z parogodzinną drzemką gdzieś po drodze, to może jeszcze jutro pójdę, zdążę i pójść na mecz. Bo jutro jest mecz. Na czwartek mam bilet, ale jeszcze może dziś, jutro bym się załapał. Dostałem przepustkę. Jest. Jest i maluszek. Maluszek nie chce odpalić. O, pierdziele, tak jakby po, pompa paliwa nie chciała współpracować. Podejrzewam, że jest mega zapowietrzony, no bo wszystko działało. Pompa przecież by dała jakieś znaki, a ona pompuje, ale z tej strony nic nie wychodziła. Teraz przedmuchaliśmy. I teraz czekam, aż się trochę ten, bo jest zalany. Więc maluszek nie odpalił. Jest chyba problem z pompką paliwową. Naprawdę są ludzie pomocni. Próbowali mnie na różne sposoby odpalić. Podłączyliśmy baniak prosto pod pompkę i to przez chwilę zadziałało. A później znowu przestało i prawdopodobnie popychacz się zepsuł albo się skrócił, nie wiem. Ale jest fail. I co? I, i myślisz, że się naprawi?
No raczej nie, ale raczej
Znaczy, że naprawię rozkręcając i coś tam zobaczyć?
chyba, że jest pozapychane coś.
No ale to by się cof- paliwo nie cofało.
No właśnie mógł ktoś tam, tak na, z Marcinem rozmawiałem, Marcin mówi, to kurde, zdarzało się, że tam jakiś paproch pod zaworek podszedł.
Mhm, mhm, mhm.
Mówi tam jakiś paproszek.
Może wiesz, no. A to oni cię wypychają teraz, tak?
Nie no, holuję mnie. Najgorsze jest to, że ja mówiłem, a może wezmę tą walizkę z częściami, kurwa.
No to jest właśnie maluch, no.
I mogłem wziąć tą walizkę z częściami, to by, a teraz mam część tysiąc trzysta kilometrów wstecz jestem.
By nie było w ogóle.
A mam, mam nową pompkę, nie? No dobra, Adam, to jestem na siebie zdany teraz. Zostawię mnie na parkingu, mogę tutaj stać, kurde. Jaja jak berety. No. Eee, długa historia w krótkim, w krótkiej opowieści. Pompka paliwowa była wadliwa. Już miałem iść po klucze, ale podszedł taki kierowca Serb i mówi, o maluch, fajnie tego, mówi, też taki miałem. Ja mówię, ale mam problem, zepsuł się. Mówi, co się zepsuło? No chyba pompa paliwowa. I mówię, nie mam kluczy, masz klucze? Mam klucze. No i żeśmy rozkręcili pompkę. E, w środku jest taka śrubka, co trzyma membranki. Ona się po prostu poluzowała. Uff. Także jadę do Montrealu odpukać. To był po prostu kaprys maluszka. Kaprys maluszka. Teraz już na spokojnie ogarniam. Przymocowałem to lusterko kupne. To jest oryginalne, a to jest kupne. Trochę jest różnica, ale jest sto razy lepsze niż to badziewie. Wrzucam aktualizację, no i zacznę powrót. Jeszcze tylko korek do oleju założę, tylko po prostu chcę, żeby się naładowała więcej bateria, nie? Bo jednak trochę ją katowaliśmy. Jeszcze nakleiłem naklejki dwie, P L K i Montreal. Kurde, jak stał w porcie, to trochę się ubrudził pod chmurką. Jak dojadę do Montrealu, będę go czyścił. Chociaż też się ubrudził, jak my tam nim, nad nim męczyliśmy się. No nic by nie zrobili. Niestety pompa dała ciała, ale już pompa jest naprawiona, więc teraz przesyłam aktualizację i ruszam w trasę do domu. Się wrócę, tutaj jest ubikacja o moje ręce. Coś mi tu nie pasuje, osiem tysięcy sto? A ja miałem już w Hamburgu, że go zostawiłem, jak miał. Jak miał, proszę Państwa. osiem tysięcy sto, dobrze, a jest sto jeden, okej. Teraz jeszcze się przebiorę w koszulkę, żeby przyniosło mi szczęście. Dobrze, że wziąłem tą czapkę, bo ta czapka też ma przynosić mi szczęście. Do Hamburga dojechał, to teraz dojedzie do Montrealu, a później przez całą Amerykę. Chrzest pierwszej samodzielnej naprawy zrobiony. No faktycznie ten Serb mi pomógł, ale to jest takie fajne, że karma wraca. Akurat ten Serb e, miał takie maluszki w Polsce, e, w, w Serbii, zainteresował się, bo chciał zobaczyć. No i przy okazji pożyczył mi klucze i też mi troszeczkę pomógł w tym e, skręcaniu. Ale to było dwie śruby pompkę odkręcić i później tam śrubki ten i w środku taka nakrętka się poluzowała na membrance. No nic, to czas jechać. Już tak doszedłem do siebie, bo to wszystko w stresie, tu nagrywanie, tu aktualizacja, tutaj maluch nie chce odpalić. Aha, jeszcze lusterka może ustawię, co? No i te lusterka to jest luksus, a nie. No ale powiem wam, że maluch wie, kiedy się zepsuć, bo dobrze to się nie stało, jak jechałem do portu.
Bo to się musiało stać zaraz po. <laughs> I prawdopodobnie to stukanie, co było, jak go zostawiałem, to właśnie była ta pompka. Teraz mam to uczucie, że wszyscy się na mnie patrzą, nie? <laughs> Takie dziwne uczucie mnie naszło, jak zacząłem jechać tym maluszkiem w ogóle, jak to przyjechałem. Ja już wiem, co to za uczucie jest. Czuję się tak, jakbym dawno, dawno temu przyjechał do Kanady i czułem, że to nie jest moje miejsce. I tak z maluszkiem jest tak samo. Czuć, że to nie jest jego miejsce, nie? Ale przyzwyczaimy się. <laughs> No, tak mi to kumpel powiedział. Maluszek to maluszek. Głupia śrubeczka. <laughs> Z kitu co chwila widzę nagrywający telefon. Na razie jadę tak. Tak, lepiej szedł ten maluch. osiem dziewięć dych. dziewięć dych ja teraz tak. Tak będę jechał dziewięćdziesiąt pięć. E, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć na tym, na, na G P S. Teraz jazda aż do samego Montrealu z postojem, jak mnie zmuli na godzinkę, dwie. Bo kupiłem sobie bilet na mecz jutro, więc muszę dojechać. Maluszek, musisz dojechać. Nie no, chyba dojedzie. Zaraz stanę po paliwo, coś zjeść, jestem głodny jak wilk. No i trochę straciłem czasu z tym wszystkim, ale dobra, najważniejsze, że jadę, nie? Najważniejsze, że jadę. No, dobre trzy godzinki ta akcja trwała, ale widzicie, to jest głupia, głupia naprawa. To było odkręcić dwie śruby od pompy paliwa i później rozkręcić pompkę paliwa, to było sześć śrub dookoła. Zobaczyć, bo też mi kumpel mówił, że membrana mogła się przedziurawić. A po prostu membrana została, rozwaliła się, no, bo nie była, była skręcona i mniejsza z tym. Coś się nauczyłem. Jeszcze się zastanawiam, którędy jechać, bo ee, nie chcę przez górki w Nowym Brunswicku, ale on wcale tak źle nie idzie pod te górki. Myślałem, że będzie gorzej, nie? Dobra, zatankuję paliwo. Nie wiem, jakie paliwo lać. Czy tutaj najwyższy jaki jest ogólnie to jest dziewięćdziesiąt jeden. Są gdzieś też wyższe, ale ja chyba wezmę tylko normalną e, osiemdziesiątkę dziewiątkę. Co? Wziąłem tą lepszą. sześć centów różnicy, dziewięćdziesiąt jeden, bo najniższa jest osiemdziesiąt siedem. Będę testował, jak już będę miał wszystkie części, ale nie wiem, oktany to moc lepsza tylko. Dobra. Pierwsze sto kilometrów za mną. Pierwsze sto kilometrów maluszka w Kanadzie za nami. Teraz będzie zjazd na e, Nowy Brunswick i tu będzie taka pierwsza góra, której no, za bardzo się nie da ominąć, bo krajówką nadrobię, nie? I zobaczę, jak mu pod tą górę pójdzie. I wtedy zdecyduję, którędy jechać, ale summa summarum ja tak jadę cały czas dziewięć pięć, dziewięćdziesiąt, więc e, nawet jak pojadę tamtą inną drogą, krajówką, to wyjdzie na to samo, nie?
W każdym razie, no na razie odpukać po tym epizodzie w porcie. E, maluch e, idzie dobrze. I teraz będzie pierwsza poważna góra. Za jakieś dziesięć dwadzieścia kilometrów. Tu jest ta górka, dwa kilometry do góry. No i te górki w Nowym Brunszwiku takie będą, więc nie wiem. Zobaczę. No, maluszek już zwalnia. <laughs> Jak ciężarówka. W sumie jak będę jechał w nocy, to czy tędy, czy tamtędy, to to samo wyjdzie. Eee, jakoś idzie. cztery dolary za ten kawałek. Trakiem chyba czternaście czy piętnaście, już nie pamiętam. Zobaczymy, co będzie mówiła pani na bramce albo pan. Corbotronics. Yes, please. Thank you.
Thank you.
Pani nic nie powiedziała na mój samochód. I opuszczamy Nową Szkocję. Wjeżdżamy w Nowy Brunszwik. Muszę spisać trzydzieści kilometrów do mojego tego. I później wjedziemy w deszcz w nocy. Tam na tą drogę na północ to jest siedemdziesiąt kilometrów więcej, więc jadę na górki, trudno. Trochę będzie mnie zwalniało, ale maluch daje radę. Jeszcze w Moncton będzie taki mój znajomy, który się przyjął do Prince'a jakieś półtora miesiąca temu i on właśnie mieszka w Moncton. I będzie jechał osobówką do Montrealu, to powiedział, że jak chce, to mo- może za mną jechać. I on ma klucze, ma ten, ten. Akurat tak się złożyło, nie? Dam mu się rozpędzić i się schowam za niego, czy jak? No to są takie sytuacje do bani, bo ja się nie rozpędzę za bardzo. Światła malucha świecą tyle co nic.
Ja pierdzielę. Maluch. No nie. Albo mi się wydaje, albo to był maluch. No maluch.
Maluch w Kanadzie. No nie mogę.
Że maluszek się sprawuje dobrze, już drugi raz tankuje. Tak będziemy stawać. Aha, to jest ten kolega, co pracuje w Prince'ie teraz od półtora miesiąca już, tak?
Cześć. Od dwóch.
No i on, i on będzie mnie eskortował aż do Montrealu. <laughs> Ale ja nie wiem, bo po drodze pewnie się gdzieś trzeba będzie skimnąć, nie? Zobaczymy. Ja bym miał chciał na strzała jechać, ale zobaczymy.
No zobaczymy.
Zasuwamy. Zasuwamy do Montrealu. Nie no, coś tam widać. Mam nowe żarówki, może jak zmienię, to będzie lepiej. Ale to już w Montrealu. Zaleta tego samochodu jest taka, że co trzy godziny trzeba stawać na tankowanie. Jest dwudziesta trzecia dwadzieścia i zostało sześćset kilometrów tylko. Czyli ja z Halifaxu już mam połowę drogi za sobą. I o godzinie kwadrans po północy dwudziestego trzeciego września Maluch dotarł do Quebecu. Bienvenue au Québec. Zrobiłem test na stacji wcześniej i zatankowałem osiemdziesiątkę siódemkę i idzie jak burza. No, jesteśmy już w Rivière-du-Loup. Do Montrealu jest tylko czterysta dwadzieścia sześć kilometrów. Jeszcze jedno tankowanie będzie. Zimno, nie?
A to ja w telewizji będę?
Tak.
A ja taki nieuczesany.
<laughs> No tak samo jak ja. W Rivière-du-Loup trzeba było zjechać z autostrady, bo stacje były pozamykane. No, maluszek odpukać chyba się spisze. Po kapryśnym wstępie idzie dobrze, ale ja podejrzewam, że z tą pompą to już się działo od dłuższego czasu, bo teraz do setki to normalnie bez większego wysiłku się rozpędza, a wcześniej tak nie było. Ostatni etap, sto sześćdziesiąt kilometrów do Montrealu, piąta rano, ja już ledwo co na oczy patrzę, kawa teraz. Pięć razy tankowałem auto, pięć razy. Trochę taki smutnie wygląda, ale jedzie,
Bardzo dobrze jedzie.
no jedzie, jedzie, spisuje się dobrze.
Bardzo dobrze.
Odpukać sto pięćdziesiąt kilometrów jeszcze do Montrealu. <laughs> dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć, na liczniku pokazuje, na G P S-ie pokazuje osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt. Próbuję go nie przeforsować, no ale jakoś idzie, no. I teraz jeszcze korki w Montrealu będą. Będziemy się rozstawać, bo o, e, Mariusz jedzie na, na, na bazę, a ja jadę do domu. I chciałeś coś powiedzieć jeszcze?
No tak. A czy ty już zasubskrybowałeś ka- <laughs> kanał Rafała?
Ja się w takie rzeczy nie bawię, ale <laughs> nie, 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 nie ponoszę odpowiedzialności za to, co mówią widzowie na tym, na, na moim kanale.
Jeśli nie, jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, łapka w górę może być w bok.
Nie, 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 <laughs> dobra.
<laughs>
Dzień wstaje, jest mgła, ale się robi powoli jasno. No i ruch jest większy, nie? No ja jadę te dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć teraz.
Ale nie chcę za bardzo go męczyć. Nie chcę za bardzo go męczyć. Naprawdę jest to takie trochę surrealistyczne, że dojeżdżam do Montrealu maluszkiem z Polski. Dzisiaj jest dwudziestego trzeciego września, dwudziestego trzeciego sierpnia. Jechałem nim chyba z Sarnak, muszę zobaczyć. A, dwudziestego trzeciego sierpnia był w Łodzi. dwudziestego drugiego wyjechałem z Sarnak, czyli miesiąc temu był jeszcze w Polsce. Ostatni etap. Pont Tunnel Louis-Hippolyte Lafontaine, czyli most tunel Louis-Hippolyte Lafontaine. I będę na wyspie Montrealu. Maluch dotarł do Mo-, no, za dwanaście kilometrów dotrze do Montrealu. Jeszcze mam kilometr koreczka, ale nie, nie jest najgorzej. O, będziemy jechać już wyremontowaną częścią tunelu. Teraz klepią drugą stronę i wtedy otworzą wszystkie pasy. Chyba za... Na przyszłą wiosnę, chyba jakoś tak. Czy na jesień. Jeszcze, jeszcze rok zostało tego. I jesteśmy na wyspie. Hurra, hip hip, hurra. No, jestem już tylko pięć kilometrów od domu. Można powiedzieć, że dojechał. tysiąc dwieście dwadzieścia kilometrów na strzała. W cudzysłowie, bo musiałem stanąć pięć razy na tankowanie. Dałem radę i maluch dał radę. Udało się. Mam lżejsze serce. Dziękuję Wam za uwagę. Następne przygody z maluszkiem, no, dopiero na wiosnę.